Jaki jest najpotężniejszy przedmiot w Terrarii? Gdzie mogę go odnaleźć? Czy jest na wyciągnięcie ręki? Co powinienem zrobić, by go zdobyć? Czy blok kamienia jest najpotężniejszym przedmiotem w grze? Ziemiariowa teoria. Pewnie sądziliście, że jakieś Terra Blade'y czy inne Last Prismy są najpotężniejszymi przedmiotami w grze. Jakże w wielkim błędzie byliście. Najpotężniejszym przedmiotem w grze, który kładzie na łopatki wszystkie inne, jest...
Blok kamienia.
Pewnie teraz się zastanawiacie, no, ale o co ci znowu chodzi, Wito? I właśnie tutaj dochodzimy do pierwszego punktu. Czy z takiego Flairona lub Miaumera zrobicie własną, niepowtarzalną, potężną bazę? No nie zrobicie! Jak widzicie, baza z kamienia prezentuje się nadzwyczaj majestatycznie. Mamy tutaj piękne okna, drzwi, których nie ma i uwaga, nawet podłogę. A jak sprawy się mają z fortem z Terra Blade'a? <clears throat> No właśnie. Pewnie do walk z bossami wykorzystywaliście bronie, które uznawaliście za <clears throat> potężne i przeważnie kończyło się to tym samym. A czy może kiedyś użyliście bloku kamienia, aby pokonać Supreme Calamitas? No właśnie nie! Nie wierzycie mi, że takie coś jest możliwe? No to proszę bardzo, macie tutaj dowód. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, nie, dobry, zły, do budy burek, do budy, do budy powiedziałem, co to leci, czekaj, co jest, co? Czy nie marzyliście kiedykolwiek o tym, aby mieć własnego, wirtualnego zwierzaczka? Wasze marzenie może się spełnić. Z pomocą przychodzi wam blok kamienia. Blok kamienia jest bardzo żywiołowy i czasami daje się nawet pogłaskać. Może jednak nie. Jest tak niesamowity, że potrafi robić sztuczki. A czy takie <clears throat> najpotężniejsze przedmioty potrafią je robić?
No właśnie, nie potrafią! Blok kamienia z łatwością zdobędziecie już na samym starcie gry, a w późniejszym etapie możecie mieć go tyle, ile sobie zapragniecie. A co z tymi <clears throat> najpotężniejszymi przedmiotami? Aby zdobyć S D M G musicie najpierw pokonać latającą ośmiornicę. Istnieje jednak mały procent na to, że go dostaniecie, ponieważ możecie otrzymać jakąś kulkę na patyku. Więc jak widzicie, blok kamienia możecie zdobyć szybko i bez problemu. A czy nie marzyliście kiedykolwiek o tym, aby zostać Thanosem? Potrzebujecie tylko pustej rękawicy. Nie mam pojęcia, skąd ją weźmiecie. Dodajcie do niej blok kamienia i boom! Mamy Infinity Gauntlet. Teraz wystarczy pstryknąć. I... Um... Halo? Chyba coś nie działa. O nie, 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 nie! Nie tak to miało wyglądać!